Szanowni mieszkańcy Lęborka, drodzy goście, którzy przybyliście w tych dniach do Lęborka z racji odwiedzenia swoich rodzin, a także ci, którzy przyjechali do nas, szukając spokojniejszego czasu. Myślami i oczami jesteśmy też na Ukrainie. Tradycyjnie przed świętem wielkanocnym przyjmijcie Państwo ode mnie serdeczne pozdrowienia i życzenia. Święta Wielkiej Nocy to święta bardzo religijne. Zbliżamy się do Lęborskiej Drogi Krzyżowej. Będziemy wszyscy święcić pokarmy. Będziemy na mszy rezurekcyjnej. Będziemy łączyć się ze wszystkimi tymi, którzy spotkać się nie mogą i którzy nie mają spokoju w swoim życiu. Życzę Wam również tych takich tradycyjnych polskich zwyczajów, białej, żurkowej kiełbasy na śniadaniu wielkanocnym, a też i potem tych poszukiwań przez dzieci zajączków, jajeczek, a także mokrego, czy też bardziej takiego tradycyjnego śmigusa dyngusa, który jest nieodłącznym elementem naszych świąt wielkanocnych. Jeszcze raz, czasy te są trudne. Są trudne. Przeżyliśmy ogromną pandemię, dzisiaj wojnę na Ukrainie, ale świat biegnie dalej. Dalej żyjemy, dalej chcemy się radować tym życiem i wiara, i nadzieja, a przede wszystkim miłość niech towarzyszy nam na co dzień. Dziękuję bardzo.